Ale Dolek, zarobię 50.
Humor w górę lub melancholię grób, piękny jest i serca. Piękne, więc co tu kryć? Warto, ach, warto jest żyć. Ole.
Odsłonięcie tablicy naszych działaczy opolskich, nie tylko, czyli Franciszka i Józefy Nuny Kamyszów. Franek Kamysz urodził się 27 lutego 1923 roku w Jadownikach, na kartce, żeby nie pomylić. Zmarł no to już w tym roku, 13 marca 2023 roku, przeżył 100 lat i 14 dni. Nuna Józefa Kamysz urodziła się 17 października 1928 roku w Chodorowie. Zmarła 9 lipca 1921 roku, przeżywszy 92 lata. Była 5 lat młodsza od Kamyszy. Odsłonimy dzisiaj tablicę poświęconą właśnie tym osobom, turystom, którzy to miejsce sobie wybrali. Franek Kamysz już w późniejszym wieku, jeżeli tam mu nie pozwalało, zdrowie pozwalało chodzić po wysokich górach, czyli tam tatrzańskich szlakach, chodził po górach opawskich. Tutaj niejednokrotnie przebywał, wędrując na nocleg do Wieszczyny tym szlakiem czerwonym. Tutaj zatrzymywał się, no i to miejsce mu się bardzo spodobało. W 2018 roku w maju, w czasie mojego pobytu u niego na Dubois, no, w trakcie takiej rozmowy rzucił taki temat, mnie trochę zaskoczyło, że on by chciał po śmierci jego i Nuny, żeby w tym miejscu była jakaś tablica zaznaczona ich działalności górskiej przede wszystkim. No i na piśmie zobowiązałem się, że doprowadzę po śmierci, chociaż żartowałem, że nie wiadomo kto pierwszy umrze, panie Franciszku, ja też miałem swoje dolegliwości chorobowe, ale zobowiązałem się, że taka tablica pamiątkowa powstanie, no i że zobowiązuję się do zorganizowania takiej uroczystości, no i również no, do tego przedsięwzięcia no, włączę Józefa Michalczewskiego, który się zgodził, ale na tym piśmie jest napisany Michalczewski, że on będzie również uczestniczył w tym. No i dzisiaj razem z Józkiem spełnimy te nasze przyrzeczenie i odsłonimy tą tablicę. Króciutko, bo pora też jest taka niezbyt przyjazna temperaturowo, krótko jednak należałoby powiedzieć coś o tych Kamyszach, ponieważ to byli ludzie związani do końca z towarzystwem.
I chciałbym te towarzystwo i te osoby, które tutaj przybyły, przedstawić Wam. Wszyscy w zasadzie się prawie że znamy, chociaż ja obecnego prezesa klubu Świstak nie znałem, dzisiaj miałem możliwość go poznania, no ale na tę uroczystość mamy znamienitych gości. No nie? No jest przedstawiciel do naszego towarzystwa z zarządu głównego PTTK w Warszawie, wiceprezes zarządu, kolega Lucjusz Bilik.
Brawo, brawo, brawo.
Także i również mamy tutaj obecnych trzech honorowych członków PTTK. Wymienię ich w kolejności dostąpienia tego zaszczytu, czyli Tolek Mikulec, dziekan z Nysy, tak, Lucjusz Bilik z Opola i Elżbieta Zagłoba-Zygler z Prudnika.
Brawo. Brawo, brawo.
Dziekan, chodź do przodu.
Witam również przedstawicieli Klubu Górskiego Świstak, z którym był bardzo związany Kamysz i Nuna, później krótko powiem, czyli obecnego Józefa Srębacza i tak, prezesa i poprzedniego
Prezesa?
Jarosław.
prezesa Jana Białka, ponieważ pozostali między innymi Marysia Mleczko-Król z uwagi na poważne sprawy chorobowe nie jest tu obecna, ale wie, że jest dzisiaj to odsłonięcie i z relacji z tego odsłonięcia mam jej przekazać, jak wrócę do Opola. Witam wszystkich tych, którzy znali Franka Kamysza i którzy z nim chodzili również po górach, ponieważ Franek i Józefa przede wszystkim chodzili po górach i związani byli z górami. Oczywiście muszę wspomnieć, że również się interesowali inną działalnością. Franek i Nuna jeździli na nartach śladowych, tak on zaznaczał wyraźnie, że nie na wyciągu, tylko chodził po górach, zwiedzał na nartach czy na tym skituringu. Chodził też na trasy piesze, wędrował, jeździł na rowerze, no nie? No i interesował się również krajoznawstwem. Także był instruktorem krajoznawstwa, zasłużonym instruktorem, działał do późnych lat w tym kręgu krajoznawców przy oddziale regionalnym Śląska Opolskiego.
Chcę powiedzieć o tych, którzy pamiętają.
Także
Ja chcę podziękować Tobie, Wronku, który z taką pieczołowitością, z pamięcią, podziękować Józkowi Michalczewskiemu, że oboje żeście podjęli ten temat tego zobowiązania. To jest właśnie ta pamięć o nas, o ludziach, którzy tą turystykę i krajoznawstwo w regionie tworzyli. Wydaje mi się, że to jest znakomity pomysł. Tu z panią redaktor żeśmy wcześniej rozmawiali z kilkoma z was, żeby to miejsce może dla ludzi gór, Opolszczyzny, może było szczególnym miejscem upamiętnienia tych właśnie takich dużych, wielkich nazwisk, takich jak Kamyszowie i inni. Chcę podziękować i lasom, i kamieniołomom, Kamieniołom, którzy się włączyli aktywnie w to dzieło. Dzięki Józek, dzięki Bronek, ale chciałoby się, żeby ta pamięć nie trwała z dniem dzisiejszym, tylko przy różnych imprezach, które w tej przestrzeni będziemy organizować, żebyśmy tę pamięć obojgu tym naszym znakomitym członkom Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego oddawali. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam za dzisiejszą obecność, a Wam, <laughs> organizatorom, którzy tak żeście do tego doszli i precyzyjnie zorganizowali. Fajnie, jeszcze raz składam dziękowanie. Dziękuję, Bronku.
Tak mówił.
Gdzie no.
Jak zmarł Lenin, to został leninizm. Jak zmarł Stalin, został stalinizm. Jak zmarła ona, to został onanizm.
Pod przewodem Orłowicza góry chodzi banda bycza, pyszny zespół wyrypiarzy, chodzą młodzi, chodzą.